Ja się ciągle spotykam z, z zagadnieniem piractwa. Tylko ja mam bardzo ambiwalentny, ambiwalentny stosunek do tego, bo jak moi studenci na przykład mówią mi, panie profesorze, pan nas przepytał o parę polskich filmów powojennych i my nic nie wiemy. My nie wiemy, kto to był Munk. Myśmy tych filmów nie widzieli. Proszę nam zrobić listę dwudziestu filmów, które młody aktor powinien znać z polskiego repertuaru powojennego. Gdzie te filmy znaleźć, to my już sobie damy radę. Tylko proszę nam powiedzieć. I taki mam dylemat, no bo myślę sobie, że ich problem tych młodych ludzi polega na tym, że oni wiedzą gdzie, tylko nie wiedzą co. I to jest wielki problem internetu. Wszystko mogę znaleźć, tylko nie wiem, czego szukać. Dlatego gdyby dobrze i chcę, chciałbym się sam do tego przyłożyć, gdyby dobrze przede wszystkim młodych ludzi doinformować, doinformować, gdzie mogą legalnie do tego dotrzeć, jeszcze im wytłumaczyć, dlaczego warto legalnie, to ja bym się pod tym podpisał bardzo e, gorąco. Że klasyka, bo ja bardziej wolę, żeby mój student, nawet za darmo, poznał nazwisko Andrzeja Munka, niż żeby nie wiedział nic. Niż żeby, jak dzisiaj nie wie nic. Prawda? Aż się tak martwię, bo ja robię mój nowy film. I tak chciałbym w tradycji Munka. No i mówię to studentom. A oni, a kto to Munk? No, a kto chodzi do kina? No oni. Co tam szuka? Co tam po odbiorcach? Jak reżyserzy teatralni, proszę pana. Często nasi absolwenci. Ile razy ja usłyszałem, że powinny być zniesione prawa autorskie w teatrze. Żebym ja sobie mógł z Brechta wziąć dziesięć minut, z Szekspira pięć, z e, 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 O'Neilla tyle, z Pintera tyle, bo ja jestem twórcą teatru. Pan Miśkiewicz kiedyś na jakimś sympozjum w ogóle oświadczył, że powinny być zniesione. Że on będzie postulował, żeby to było zniesione. Dziwne, dziwne, prawda? E, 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 mnie, dla mnie niezrozumiałe.